Gry roguelike, roguelite albo roguelite, light, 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 light. Nigdy nie były zbyt dobre w opowiadaniu fabuły, to znaczy po co ona była? Jakaś tam gdzieś w tle sobie istniała, ale zazwyczaj stanowiła tło dla porąbanych rzeczy, które działy się na ekranie. Na przykład w takim Enter the Gungeon, w którym główną atrakcją nie była rozbudowana i rozgałęziająca się historia, ale zabijanie wrogów za pomocą straszliwie pogiętych broni oraz szlifowanie skilla. Jasne, założenie, że trzeba zabić swoją przeszłość jest fajne, no ale nikt nie oczekuje od rogalika Mistrza i Małgorzaty przecież, albo nawet Ogniem i Mieczem. A tu nagle 11-bit Studios wydaje grę Children of Morta, za które odpowiedzialne jest studio Deadmage. Słyszeliście o studiu Deadmage? Nie? Wcale się nie dziwię, póki co żadnym hitem się nie odznaczyło. Studio zrobiło port irańskiego hitu Garshasp The Monster Slayer na rynek zachodni, stworzyło również do gry samodzielny dodatek. Oprócz tego spod rąk Martwego Maga wyszło kilka gier mobilnych i w sumie tyle. Children of Morta to chyba pierwszy tytuł tego studia, który jeszcze przed premierą zyskał jako taki rozgłos. I tak, stara się połączyć elementy gry roguelite z bardzo rozbudowaną opowieścią.
Margaret awoke, startled, a cold sweat clinging to her. She gathered her thoughts. Aged wood creaked, echoing through the quiet rooms.
Jedynym z podstawowych elementów gry roguelike albo roguelite jest śmierć. To ona tak naprawdę pozwala nam pchnąć rozgrywkę do przodu, bo śmierć zawsze niesie ze sobą coś pozytywnego. Jakieś ulepszenie, które przechodzi na następną rozgrywkę, albo walutę, za którą możemy sobie kupić jakieś ulepszenia, albo szansę na to, że coś spotkamy w lochach, albo jakiś przedmiot nam wypadnie. Cokolwiek by to nie było, to jest to element, który ułatwia nam kolejne podejścia w lochach, poziomach, urzędach skarbowych, a nie, to co innego. No i nie inaczej jest w Children of Morta, jednak prócz użytkowych bonusów, które sprawiają, że postacie stają się potężniejsze, śmierć, choć nie tylko śmierć, pcha do przodu całą historię, a także pozwala lepiej poznać bohaterów. A sama opowieść zaczyna się dosyć standardowo. Ot źle się dzieje w państwie duńskim. Jakieś złe licho zalęgło się w pięknych ongiś lasach. Wraże hehe czeka na podróżnych, a zepsucie niewiadomej proweniencji zapuszcza swój korzeń coraz głębiej, nasyłając brzydkie kreatury na Bogu ducha winnych podróżników. W środku tego całego bajzlu ląduje rodzina Bergsonów, strażników Morty, i to na ich barkach spocznie obowiązek ratowania świata przed niechybną zagładą.
His mother presented him with a fresh divinity shard.
From his brother came a newly sharpened sword.
Początkowo brzmi to dosyć standardowo i w dużej mierze jest standardowe, ale jak mawiają najstarsi sataniści, diabeł tkwi w szczegółach. O tym powiem jednak nieco później, bo historia historią, to właśnie rozgrywka ma nas pchać do tego, motywować, żebyśmy poznali historię. To właśnie rozgrywka ma nam uprzyjemniać czas między kolejnymi rozdziałami historii. Jeżeli rozgrywka jest kiepska, no to i motywacja maleje. Całe szczęście w Children of Morta ten element działa naprawdę bardzo dobrze. Jak w większości rogali wybieramy odblokowaną postać i zapuszczamy się w mroczne kazamaty rozpaczy. No dobrze, to trochę zbyt mroczne, ale kazamaty rozpaczy mogą kojarzyć się z Diablo, a to właśnie ta gra przychodzi na myśl podczas pierwszych chwil spędzonych z rodziną Bergsonów. Szkielet rozgrywki jest bowiem hack-and-slashowy, a jednocześnie poważnie romansujący ze zręcznościowymi elementami tradycyjnych slasherów z umiejętnością uniku na czele. Siekanie wrogów jest bardzo zręcznościowe, arcade'owe, liczy się tutaj dobry timing, wyczucie, pewna doza finezji, nawet jeżeli przechodzimy loch postacią, która przedkłada siłę mięśni nad intelekt lub elastyczność akrobaty. I o jacież smole, ale przyjemnie się tłucze w Children of Morta te wszystkie ścierwa, które przed nas rzuca złowrogie zepsucie. Składa się na to wiele współgrających ze sobą czynników audiowizualnych. Nasze ciosy lub strzały zostawiają za sobą wyraźny ślad graficzny i dźwiękowy, wrogowie reagują na obrażenia, a odgłosy ich rozpaćkiwania pieszczą uszy niczym dobry koncert orkiestry symfonicznej. Nie ma jednak mowy o siekaniu bezmyślnym, takie podejście może nadać się jedynie na dwa poziomy pierwszego lochu. Wkrótce jednak w ruch muszą pójść inne sztuczki, bo dosyć szybko gra rzuca na nas hordy różniących się atakami wrogów i podejście huzia na juzia niechybnie skończy się naszą śmiercią. Bo gdy pokonamy kilka szkieletów, zaraz przekonamy się, że za nimi stoją jeszcze goblińscy łucznicy. Zza rogu wyjdzie potężny ogr, a gdzieś tam jeszcze pociskają spaczeni czarownicy, którzy gotują nam ziemię pod stopami, tym samym czyniąc zabawę podłoga to lawa nazbyt dosłowną. Każdy biom, w którym przyjdzie nam toczyć boje, ma różne rodzaje maszkaronów z unikatowymi atakami. Często zdarzają się również przeciwnicy mocniejsi, ze złotą czaszką nad głową i posiadają więcej punktów życia, walą mocniej, a żeby tego było mało, to rzucają w nas jeszcze specjalnymi zdolnościami, które skutecznie mogą krwi nam napsuć. A i jeszcze są przeciwnicy z czerwonymi czaszkami, którzy są przecherami nad przechery i trzeba się z nimi liczyć. Na końcu każdej lokacji znajdziemy też bossa. Jedni są bardziej wymagający od drugich, ale i tak zazwyczaj ubija się takiego, no, za którymś tam podejściem. Niektórzy nawet padają od razu, bo stosunkowo łatwo nauczyć się ich wzorów ataku.
Bo od czego mamy umiejętności? Ano od tego, żeby płacić pięknym za nadobne. Jednym z najlepszych elementów Children of Morta jest różnorodność postaci, w które możemy się wcielić. Każda z nich to osobna klasa podpadająca pod konkretny archetyp, ale jednocześnie są to również członkowie rodziny. Ojciec dzieciom, dzieci ojcu i tak dalej. Każdym z bohaterów gra się inaczej, a niebieski pasek, który widzimy pod paskiem życia, to surowiec wykorzystywany w inny sposób. John to typowy rycerz, ma miecz oraz tarczę, którą potrafi zablokować obrażenia. Może również w tym czasie atakować, jednak wtedy obrażenia są zmniejszone. Ciosy przyjmowane na tarczę wyczerpują wytrzymałość. Gdy ta się skończy, no to cóż, możecie się domyślić, że potwory zrobią Johnowi ziazie. Trzeba więc poczekać, aż pasek sam się napełni. Kevin natomiast, młodociany zabójca, uzupełnia ten pasek atakami. Im więcej błękitu na pasku, tym szybciej będzie atakował. Linda z kolei, łuczniczka, może strzelać w ruchu, ale to właśnie wyczerpuje jej wytrzymałość. Jej siostra Lucy miota kulami ognia. Nie może strzelać w ruchu, ale im dłużej atakuje stojąc w jednym miejscu, tym szybciej to robi. Niebieskiego paska natomiast używa jako zasobu do rzucania czarów. Każda z postaci ma wachlarz umiejętności, które wymagają czasu schłodzenia. Czary Lucy natomiast można rzucać jeden po drugim, ale to wyczerpuje jej manę. Jest jeszcze Mark, który ładuje sobie pancerz, oraz Joey, wielki bysior z kafarem, który łupie wolno, ale mocno. Na tym jednak różnice między bohaterami się nie kończą. Jedni mogą na przykład wykonywać dwa uniki pod rząd, Kevin może wykonać ich aż trzy, ale John ze względu na to, że nosi tarczę, może uskoczyć tylko raz, a potem musi odczekać, nim pasek uskoku się załaduje. Każda z postaci ma osobne drzewko rozwoju, które zdobywa punktami zdobywanymi przy osiąganiu kolejnych poziomów. Jedne z tych umiejętności są pasywne, inne aktywne, a jeszcze inne są rodowymi cechami. Jeżeli wpakujemy w drzewko odpowiednią ilość punktów rozwoju, odblokujemy pasywną cechę, z której korzystać będzie reszta rebiaty. No i w tym momencie wkraczamy na tereny rogalowatości. Tak jak w każdej grze, która posiada elementy rogala, część naszego postępu przechodzi z wyprawy na wyprawę. Cechy rodowe to jedno. Resztę kupimy sobie za pieniądze, a przepraszam, morwę zdobytą w trakcie wyprawy. Za tę walutę możemy ulepszyć masę rzeczy. Tych ulepszeń dokonywać będziemy w eklektycznym domu Bergsonów, który jest bazą wypadową, swoistym hubem, w którym rozgrywać się będą wydarzenia z historii, ale i scenki rodzajowe, które nie pchają może fabuły do przodu, ale pozwalają zapoznać się z członkami rodziny. Wujaszek Ben, który prowadzi domową kuźnię, podbije nam statystyki. Szanse na unik lub obrażenia krytyczne, punkty życia, atak, prędkość, etc. Z drugiej strony mamy matronę rodu, Margaret, która za pieniądze zwiększy czas działania bonusów otrzymywanych z kapliczek, zwiększy ilość zdobywanego doświadczenia, ilość złota, które znajdziemy w lochach. No właśnie, jak na osobę, która uchodzi za troskliwą opokę rodu, babka jest strasznie chciwa. A do tego jeszcze zwiększy trwałość run.
A runy są jednym z przedmiotów, które nam w lochach mogą wypaść. Bo wiecie, czym jest rogalik, jeżeli na swojej drodze nie natkniemy się na skarby? W Children of Morta złoto to jedno, a przedmioty drugie. Po pierwsze mamy błogosławieństwa, które obdarzą nas stałymi efektami. Na przykład sprawiają, że wrogowie, którzy nas zaatakują, otrzymują obrażenia albo przyzywają małego towarzysza, który będzie ogłuszał przeciwników. Po drugie są boskie relikty, które są tak naprawdę potężnymi umiejętnościami z dużym cooldownem. Po trzecie są talizmany, przedmioty, które działają mniej więcej jak błogosławieństwa, ale trzeba je aktywować. Do tego niektóre z nich nie są stałe i trwają jedynie przez określony czas. No i w końcu mamy runy, które dodają różne efekty do naszych umiejętności aktywnych. Runy nie są jednak trwałe i wyczerpują się w trakcie używania umiejętności, do której są przypisane. Te wszystkie skarby możemy otrzymać na kilka sposobów. Czasami wypadają z trupa powalonego przeciwnika, czasami znajdziemy je na specjalnym ołtarzu, czasami kupimy u sklepikarza, czasami wypadnie ze skrzynki. Część ze skrzynek otwiera się za pomocą specjalnych klejnotów, które znajdziemy w trakcie naszej podróży. Niestety zazwyczaj jest ich niewiele, a służą one również do innych rzeczy. Są na przykład walutą u sklepikarza, a także aktywują kapliczki, które dają nam bonusy. Trzeba więc nimi gospodarować mądrze. Wzorem Enter the Gungeon na przykład co jakiś czas będziemy mogli odblokować dodatkową postać, która przewijać się nam będzie przez lochy. Zresztą to nie koniec atrakcji. Lochy są pełne różnych pomieszczeń, w których na przykład znajdziemy dzienniki, listy, pamiętniki, które możemy przeczytać, a te, o dziwo, bywają szalenie interesujące. Od czasu do czasu natrafimy na jakąś minigierkę, na przykład grę w boskiego Ponga, ale to nie wszystko. Trafimy jeszcze na różne mini-questy posiadające własną historyjkę, spotkamy również członków naszej rodziny i to jest bardzo fajne i dobrze wpisuje się w klimat całej gry oraz jej opowieść. To nie jest tak, że jak jeden z bohaterów wykonuje całą brudną robotę, to reszta zbija bąki w domu i gra w cymbergaja. Daje to wrażenie, że rzeczywiście mamy do czynienia z rodziną. Tak jak mówiłem na początku, Children of Morta stara się wpleść w założenia gry roguelite rozbudowaną narrację. No i to się udaje. Często, gdy nasza wyprawa do lochu się skończy, albo śmiercią, albo zwycięstwem, częściej śmiercią, historia pójdzie do przodu. Sama śmierć nie niesie ze sobą żadnych konsekwencji, prócz tego, że bohater zostaje skażony i musi odpocząć, by w pełni zregenerować siły. I to jest moim zdaniem całkiem spoko, ponieważ zmusza to nas do żonglowania bohaterami, zapoznawania się z nimi oraz ich umiejętnościami. Z wydarzeniami natomiast zapoznaje nas narrator, który nie tylko opowiada nam o postępach Bergsonów w walce ze złem, ale również wzorem Darkest Dungeon komentuje nasze poczynania w trakcie wypraw. A sama historia... Och, no cóż, palce lizać. I dobra, teraz wejdę w tryb górnolotnego gęgolenia i patosu, ale no, przepraszam, nie potrafię inaczej. Historia w Children of Morta naprawdę mnie urzekła. To ciepła opowieść o rodzinie, która musi zmagać się ze złem jako jedno.
Nie jest może odkrywcza, ale przez kształcącą się więź z bohaterami śledziłem ją z zapartym tchem. Każdy bohater ma unikatową osobowość i choć z ich ust nie pada ani jedno słowo, to i tak wiedziałem, jaki kto ma charakter. Wszystko tutaj opowiedziane jest głosem narratora oraz gestami bohaterów. Kolejnych członków rodziny również odblokujemy, w cudzysłowie, śledząc fabułę. Widzimy na przykład, jak w pewnym momencie Kevin zaczyna trenować nożami, chcąc udowodnić rodzinie, że jest godzien miana strażnika. Mała Lucy pod okiem babci ćwiczy się w arkanach magii, początkowo nieśmiało, z małymi sukcesami, by w końcu z powodzeniem miotać kulę ognia z entuzjazmem godnym studenta, który zobaczył świeżą parówkę. I to właśnie te małe momenty rodzinne nadają tonu całej opowieści, sprawiają, że z bohaterami zaczęła łączyć mnie niewidzialna nić. Po prostu mi na nich zależało. To nie jest fabuła, która sili się na patos, nie sili się na mrok, bo przecież mroczne jest dojrzałe, albo nie bawi się w śmieszki edgy heheszki. Children of Morta to historia o oddaniu, rodzinie i poświęceniu, po prostu ciepła baśń.
Same song, the day their eyes started to see nothing but each other.
Dobra, popatosiłem, pora kończyć. Żeby jednak nie było, mam również co do Children of Morta pewne zastrzeżenia. Przede wszystkim, jeżeli nie przepadacie za grindem, to możecie po jakimś czasie się znudzić. I nie chodzi tylko o wykonywanie podobnych czynności, ale również o same lokacje, które do różnorodnych nie należą. Można się nieco znużyć, gdy po raz kolejny widzi się ten sam biom. To, że rozgrywka jest naprawdę mięsista, to jedno. Drugie, że od czasu do czasu trzeba nieco pogrindować, żeby podbić sobie statystyki. Oczywiście naprawdę sporo zależy tutaj od naszych umiejętności, ale bądźmy szczerzy, statystyk by nie było, gdyby nie miały znaczenia. Czasami trzeba więc zapuszczać się do lochów wielokrotnie, by podbić poziom bohaterów. Drugą sprawą jest to, że choć elementów roguelite jest sporo, to jednak prócz tego, że z sukcesem wpleciono w nie historię, nie wprowadzają niczego nowego do gatunku w kwestii mechaniki. Wszystko jest bardzo standardowe, proste wręcz, sprowadzające się głównie do cyferek. Przydałoby się tutaj więcej urozmaicenia mimo wszystko. Ta wada jednak nie jest tak bardzo odczuwalna, bo mimo wszystko gra stawia na naukę, a statystyki są jedynie pewnym ułatwiaczem. Ale wiecie, te zastrzeżenia niespecjalnie przeszkadzały mi w rozgrywce. To znaczy były odczuwalne, ale mimo wszystko przyjemność, która płynęła ze śledzenia historii i samej rozgrywki, była naprawdę ogromna. Do tego jeszcze dochodzi kapitalna oprawa graficzna, która doskonale wpisuje się w ton całej opowieści. Pixel art jest tutaj naprawdę śliczny, łączy ze sobą ręcznie wykonane tła razem z animacjami, które sprawiają wrażenie poklatkowych albo zrobionych metodą rotoskopii, czyli tą metodą, z której korzystały na przykład pierwsze gry z serii Prince of Persia. Children of Morta w udany sposób łączy ze sobą elementy roguelike, hack and slasha, slashera, a także kapitalną historię. No i to sprawia, że mamy do czynienia z produktem, który jako całość wypada Naprawdę dobrze. To kapitalna baśń, której historię śledzi się z zapartym tchem i jednocześnie bardzo kompetentna gra. Do usłyszenia, cześć.